Cześć! Dziś opowiem Wam, jak schować wodery i buty, jak je przewozić, jak je transportować. Firma Simms do tego celu stworzyła doskonałe narzędzie, doskonałe w swej prostocie. To torby Taco Bag. Dlaczego taco? Bo jak zobaczycie, przypominają swoim wyglądem meksykańskie taco, czyli placek z ciasta, który, który możemy w ten sposób rozłożyć i możemy do niego wsadzić nadzienie. Jakie nadzienie? No właśnie to nadzienie to nasze wodery i buty. Ta torba błyskawicznie daje się zapiąć. Jest na tyle duża, że bez problemu zmieścimy tu i wodery, i buty, dzięki czemu nie będziemy brudzić samochodu, bagaży, wszelkich innych miejsc, gdzie potrzebujemy te nasze wodery po łowieniu czy przed łowieniem złożyć. Torba jest wentylowana, tu ma wstawki z siatki z jednej i z drugiej strony, dzięki czemu wilgoć ma szansę ze środka odparować, a my nie będziemy brudnych butów wozić na wycieraczce w samochodzie czy w bagażniku, tylko zabezpieczymy taką właśnie torbą. Są uszy, można, można torbę śmiało również powiesić, gdyby ktoś chciał. A jak to wszystko tutaj pakujemy, już Wam pokażę. Oczywiście firma Simms w różnych kolorach te torby taco ma w ofercie. Ta jest bardzo ładna, taka szara z niebieskim zamkiem. No i zobaczcie, ja tu zapakowałem swoje wodery po łowieniu, buty. Wszystko się tu ładnie mieści. Ale o co w tej torbie chodzi jeszcze? Tą torbę jak rozepniemy, robi nam doskonały plac do przebrania się. Możemy bez problemu zdjąć buty swoje, ubrać wodery, na tym, nie mocząc nóg, nie chodząc po trawie, po błocie, po piasku, mamy kapitalną przestrzeń, żeby się przebrać. Również po łowieniu, jeśli chce, się chcemy rozebrać, wystarczy wejść na matę, zsunąć wodery, ściągnąć buty i tu powłoka, tej, ta tkanina jest, jest nie, nieprzemakalna, w związku z powyższym nie ma problemu, żebyśmy komfortowo się przebrali. Do czego jeszcze ta torba no, może nam posłużyć? To jest duża, wygodna torba i nawet możemy do niej wsadzić wędki, <laughs> kołowrotki, wszystko, co potrzebujemy gdzieś przetransportować. Dedykowana jest do woderów i butów, ale gdybyście chcieli zrobić z niej inny użytek, jak najbardziej tak. Ale to nie wszystko. Tu jeszcze mamy taką małą kieszonkę.
Można, można schować jakieś drobiazgi, które chcemy mieć pod ręką, które nam się mm, przydadzą. Nawet dokumenty wędkarskie czy cokolwiek innego. Tu w tą kieszeń bez problemu, bez problemu nam się zmieszczą. Zapinana, zapinana na zamek tutaj u góry. Ale ta torba również może posłużyć nam, jeśli chcemy zabezpieczyć siedzenie w samochodzie. Jeśli będziemy przejeżdżać w mokrych woderach z jednego na inne miejsce, torbę wystarczy rozłożyć, położyć na siedzeniu. No już fotel nie będzie nam nasiąkał, już będzie można z suchymi spodniami i suchą pupą później siąść na tym. A tak jak wsiądziemy raz drugi w mokrych woderach, zmieniając miejsce połowu, no to się okaże, że fotel nasiąknie i już jest niezbyt przyjemnie, gdy wracamy do domu. Tak jak mówiłem, do przebrania, do zabezpieczenia fotelu, fotela, do transportu różnych innych rzeczy. Taco Bag. Zobaczcie, jak to błyskawicznie można zapakować, wygodnie zapiąć, wygodnie transportować. Kapitalna rzecz, prosty patent, prosty pomysł, natomiast genialny w swej prostocie. Dostępny w różnych kalarach, kolorach w sklepie Salar. Zapraszamy. Link do tego produktu znajdziecie w opisie filmu. Polecam. Prosta, ale doskonała i bardzo, bardzo yy, cenna ze względu na walory użytkowe. To warto w coś takiego zainwestować. Pozdrawiam.